Widzowie, mamy Uno Brawl Stars. Niektóre są eventy, widzowie. Zaczynamy od początku. Event z Godzillą. Mieliśmy jaja, które były bardzo uciążliwe. Niektóre youtubery jak Matimo mówili wam, ta Godzilla była fajna, widzowie. Dam ten widzowie. Mieliśmy event z megaboxami, to były to jest tragedia. Dosłownie tragedia. To nie było nic ciekawego, że nie te wszystkie skiny, to nic nie dało się zrobić. No i tyle. To nie był fajny dzień. To był ciężki okres, widzowie, wakacji, widzowie. No i niestety nie grało. Mieliśmy SpongeBoba, widzowie, który był trochę średni, widzowie. Nie było fajnego. Mieliśmy sklep, mieliśmy power-upy, widzowie. Te skrzynki to jest power-upy. To jest jakiś hit. Teraz mieliśmy... Teraz mieliśmy Angel of Demons, widzowie. Mieliśmy do otwierania i tadlopy. Mieliśmy nadlane tadlopy. Tadlopy nie były tu. Zwykłe tadlopy. Tadlopy były w grudniu. Mieliśmy świąteczny okres. W grudniu mieliśmy to fajnego. Było dużo eventów. To był bardzo fajny event. Mieliśmy to jaki okres świąteczny, widzowie. Lubię te święta, widzowie, Besowi. No to bez... To była najgorsza aktualizacja, bardzo chorej tachery. Dlatego dojdzie trochę w styczniu. W styczniu, widzowie, mieliśmy Pizza Planet, który był najgorszy event historii.
Mieliśmy inne typy SpongeBobem, ty anioły i demony. To do kąta oni grali, ale ten a to Wejdasia to niestety to nie oddało. To było ciekawe na pierwszy dniach. Podstawowy błąd zrobili hurty to dodanie Mika. Jaki hit. Mamy Uno, o teraz mamy Uno. To jest BF. Mieliśmy BF, mamy BF. Teraz Uno. Mieliśmy wyzwanie widzowie. To jest tragiczne. Powiłowy 15. Nie tyle. Nie mam ikonę. Nic ciekawego. No i tyle widzowie. Nic ciekawego. Nie mieliśmy nic otwierania. To jest trochę na minus. Jeżeli wam się podobało, to dajcie chyba lajka. No i trzymajcie się. Pa!